Szybko ci to zajęło.
Wiem.
A my chcemy grać w horror o 21:30.
Idealnie.
Zajebisty pomysł, kurwa.
Co nie?
Nie. Kupujesz?
Grafika wygląda jak w Robloxie. Chłopie, ostatnio kupiliśmy, kurwa, i serio, jak sobie liczysz, ile gier kupowaliśmy tysięcy.
Ale kurwa, my kupujemy ją na 5 minut.
Ile opinii ma jedna, a ile ma opinii druga gra?
Ta twoja ma, ostatnie recenzję to ma 1113, a ta moja ma 3 razy tyle co twoja.
Kurwa, niech ci będzie śmieciu, ale że przysyłasz mi tą kasę na konto.
Chyba cię Chociaż dobre, kurwa.
Kupiłem. O kurwa! 25 gigabajtów! Jasny chuj. Chyba sobie nie pogramy, wiesz? Jeżeli się pobierało? 2 godziny 9 minut. <laughs> Ja pierdolę ci tu udostępnię.
<laughs> To kurwa pograne. Ja pierdolę.
Dobra, kupuj tą grę.
Po co?
Bo gramy.
No ale kurwa jak? Nie zagramy.
Jutro zagramy.
A. No jutro mi się nie chce.
Przelej mi pieniądze. Dobra, już zwróciłem.
Tomorrow.
Cukierek albo wpierdol.
Opcja numer 2.
Co ty mi kuźwa wysłałeś za gifa?
Taki ciepły, you know what I mean.
O, rozumiem, że oboje jesteście ciepli.
Tak.
Wyciągnij mikrofon z dupy.
Co ty mi wysłałeś za kobietę?
Co?
Dobra, witajcie widzowie. W dzisiejszym odcinku nagrywamy Escape the Backrooms. Z okazji wczorajszego Halloween. Przez tego debila nie mogliśmy tego nagrać wczoraj. Nie pozdrawiam.
Halo?
O kurde, to będzie mocne. Bo przestery są.
A teraz? No to co zrobić?
Nie wiem. Seks. Słyszysz mnie w ogóle, czy nie? Chyba mnie słyszy. Jakie space to skip? Nie skipujemy tego, hopie. Siema, gdzie jesteś?
Halo? Wyglądasz jak Walter White.
Say my name.
Heisenberg.
Goddamn right.
V, B, M, M, S, D, O, T, U, I.
<laughs> Rozwala mi fakt, że słyszę twoją klawiaturę.
Ja twoją też ogólnie, ale to taki fun fact.
ASMR.
Wiesz, że Egipcjanie uważali, że śmierć to jest najlepsza rzecz, jaka może spotkać człowieka. To jest taka, wiesz, najbardziej szlachetna, najlepsza.
Zgadzam się z nimi w 100%.
Tylko śmierć jest rozwiązaniem.
Ja nigdy nie wiem, czy to ty, chopie, stukasz w biurko, czy to ktoś na nas leci. <laughs> O! O kurde.
No chyba was dupa szczypie.
A. <laughs>
O cię chuj. Ej, chodź tu do mnie.
Myśmy nie powinni spaść.
<laughs> Bo kurwa, ja w drugą stronę niż powinienem nacisnąłem.
O!
Biegnij, jakby jutra miała nie być. Nic nie słyszę, nic nie widzę. Nie odwracam się do tyłu, a nic nie widziałem.
Znalazłem. Nie ma cukierków.
Ej, co za nami biegło?
No ten taki standardowy boss, jak to się nazywa?
A chodź tu, idziemy do góry?
No chyba musimy, bo jest strzałka.
Aha, to nieźle. Szybko poszło.
Widzisz? Ja to mądry jestem jednak.
A co by było, jakbyśmy przeszli na drugą stronę? Masz kartkę gdzieś?
Czy to jakiś ten doppelganger? To się, nie, jak to się nazywa. Doppelganger? Nie pamiętam.
Jakie <laughs> O czym ty mówisz? Szafki, mam nadzieję... O.
Jak się otwiera drzwi?
Wszystko. <gasps> Latarka! Nie w tej szafie, tutaj, w tej.
Chuju.
Słyszałem, jak pociąg przejechał.
Ta gra ma jakieś kurwa blurowanie otoczenia, czy nie?
A czemu?
No kurwa, pociąg.
No to zamknij okno po prostu. Mam nadzieję, że nie masz włączonego Spotify'a.
Co to jest samochodowy
A, czyli co? Czyli ten. Ja bym strzelał, że jest czerwony, niebieski, czerwony, czerwony. Czerwony, czerwony? Klasa. Zapraszam. Zrób tak jak ja.
Chłopie, co ty kurwa, chcesz padaczki?
No oczywiście, że tak. <laughs> Co to było piękne.
Na chuj woda. Co to jest sanity level?
Znalazłem klucz.
No i G.
Dobra, to klasa, to wychodzimy. Idziemy dalej.
Nasza, tak.
Kolejny klucz, ale ty jesteś kuźwa ślepy.
Spierdalaj, może to...
Gdzie ja mam iść? Rzuciłem słuchawki. Nic nie słyszę.
Stanowski!
What the fuck? Halo? Tak coś czułem właśnie, kuźwa. Rozumiem, że ty martwy cisnąłeś ze mnie bekę. <laughs> Co tam było napisane o tym Sanity Water?
Że mamy pić, kurwę.
Kurw! Właśnie.
To jest ojciec z zadaniem bojowym. Dla ciebie.
<laughs>
Chyba za dużo piwa, za dużo browarów wypił.
To jest ta patologiczna rodzina?
Pa, jaki lizak. Tak.
No i klasa. Trzeba uważać na grubasa. Tutaj mamy włożyć klucze wszędzie, nie?
Kurwa. Potrzebujemy dziurki do klucza.
To chodź. Mam jeden klucz.
Wiem, przekręciłem go.
No nie mam, nowy przecież. O, to drugi mam. Dobra, G. Jak tu więcej drzwi nie ma.
Stary, staminy nie marnuj.
Bo co?
Bo ten grubas tam jest.
Gdzie?
Za tobą! <laughs>
<laughs> No jest tu!
Gdzie jesteś?
W tym pokoju pierwszy, gdzie nas złapał za pierwszym razem.
No, <laughs> ty nie możesz nie umierać. Mogę cię jakoś wskrzesić czy coś? Czy tak średnio? Halo, no tak. A masz czat chociaż, czy też? <laughs> O. No i klasa. Ja nie dokończę tego sam, bo nie umiem. Możesz się odciszyć na Discordzie i wtedy będziesz mi mówił.
Pieprzenie. To wszystko ich wina. Znaczy nie, przepraszam, to wina Tuska.
A mnie interesuje bardziej...
Wiesz, że zginąłem?
Wiem, że zginąłeś, przecież byłem na twoim grobie.
Wiesz, że nóżka mi wleciała do podłogi?
Wiem, że ci noga skakała.
To nie noga.
<laughs>
Coś czuję, że to będzie koniec poziomów naszych dzisiaj. I takie tutaj trzy klucze, nie? <laughs>
No nie, no to jest żart. Znalazłem. Wait, what? Coop open! Ha? Co to znaczy?
Nie wiem.
Że mamy razem? Wait. Ile to trwa?
O!
Make sense, make sense.
Odwróciłeś mnie.
No, możesz się wyciszyć na DC. Zostawmy tutaj otwarte, jakbyśmy musieli uciekać.
Stałeś ty i ja.
Seks?
No, chłopie, mam 150 tętna.
<laughs> Sztupie, zostałeś zabity dwa razy i nie krzyczałeś w ogóle.
Bo moja mama śpi.
To niezłe! Ja coś czuję, że to będzie twój akademik. Co ja robię?
Co jest?
Ua! Co jest? Co jest? Czy ty znowu
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, ale coś nas goniło. Wait.
Żyjesz?
Tak żyję. Co to było?
To przeszło obok nas. Chłopie, widziałem to. To było takie jak... Widziałeś kiedyś Adama Security?
No.
On wyglądał jak on, ale jeszcze szerszy w barach. A wiesz, on mnie nie zauważył?
Ale gdzie on szedł?
Nie. Tędy tak.
Aaaa!
Nie żyjesz?
Nie żyję.
Jak stąd wyjść?
<laughs>
Nie przestraszył się śmieć. Boję się. Kurde. Dlaczego ty widziałeś to u nas?
Bo tak.
Gdzie ty?
Na dół.
Jak na dół?
No tam było zejście na dół.
Gdzie?
<laughs>
Gdzie?
<laughs> No czemu ty to robisz? Jesteś debilem?
Nie biłeś ty.
Czemu ty się zabijasz od razu, jak ja zdechnę? Jak ja zdechnę, to ty masz dalej grać.
Nie. Chodź.
A! Czy ty znowu kurwa zdechłeś?
Ty klawiaturę rozwaliłeś przez przypadek?
Nie, próbuję się napić tej wody. Dlatego sam nie przejdę.
Nigdy nie lubiłem tematyki backroomsów.
A wiesz, że ja też nie?
Dlaczego w to gramy?
Nie wiem. Ty geju. Chodź tu mnie zabij po prostu, kur... Nie, to jest nie do zrobienia. Może. A, wiesz co mamy znaleźć?
Mhm.
Masz na kartce napisane, że mamy znaleźć windę. Ja uważam, że to jest w jakimś najrzadszym miejscu na piętrze.
Nie ma.
Goni. Goni mnie.
O kurwa.
Goni mnie. Ty ciebie też goni.
Biegnij, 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 na dół, na dół.
Czemu na dół? To pograne.
Ty żyjesz? Ty żyjesz?
Tak, żyję.
Ej, coś obok mnie przebiegło, jakiś dziwny głos był.
Nie wiem, crazy. A generalnie to po prostu szukaj tego wyjścia, nie? Bo jak ty wejdziesz, to się wejdziemy razem. Chłopie, ja szukałem <laughs> zejścia na dół i znalazłem zejście do góry. Ale chodzi tutaj kutas.
Jak ta gra jest, jak ta gra jest... Do góry jest?
No. Masz znaleźć rampę do góry.
No idzie tylko na dół, a na dole masz pustą ścianę, O kurwa, nie żyję. To chyba jednak u mnie, wiesz?
<laughs> Ja od początku gry byłem martwy. Tylko cię trollowałem, żebyś samobójstwa nie popełnił.
Proponuję Alt F4 nacisnąć. Coś jest?
Co jest?
Co? Co?
Kurwa.
Jak latarkę włączyć?
F. Znaczy kurwa, nie wiem. W ekwipunku najpierw musisz sobie... A, to tak mnie nie słyszysz. Kurwa.
Gdzie jesteś?
Znalazłem, kurwa.
Gdzie?
Słyszysz mnie?
No, gdzie?
Weź szukaj po prostu mojego głosu.
O!
Nie zdechłeś, prawda?
Zdechłem?
Kurwa.
Znalazłem coś innego niż ciebie.
Właśnie kurwa usłyszałem. A to miało być takie trudne, nie?
Wygląda jakbym śledził.
A ja wchodzę pierwsze drzwi, od razu biegnę przed siebie, pierwsze drzwi już jestem. Stay in the light. Nie możemy wchodzić w ciemność, rozumiem.
Jak to? Co pierdolę?
Debilu. Jak ty to kurwa zrobiłeś? O, światełko. Jak fajnie.
O!
Wąż! Welcome. Password. Jaki masz password? Nie ma passwordu. Jak stąd zejść? Mi się wydaje, że trzeba coś znaleźć. Co?
Weźmy to wygoogluj.
A ten wąż może coś, jakieś literki układa.
F.
A to co to jest? Ja tu widzę kuta.
To jest L.
Dobra, znam hasło. Ja coś na pewno. Wait, what? Wait. It. No po prostu pisać nie umiem.
Jak z tego wyjść?
F. Jak fagat. Klasa. Powiesz mi, kuźwa, czemu nie działa?
Tak, już ci mówię.
Co tam wygooglowałeś?
Musimy się wrócić na pierwszy level.
Jak? Przecież się nie da. Aha! I teraz mamy się trzymać z daleko od ciemności. Ja pierdolę. Aha! Nie, patrz na to. Rozumiesz?
Nie.
No, że co ja mamy...
Nie mam latarki jak coś.
Wydaje mi się, że sam tego raczej nie zrobię. Cześć.
Ogarniasz, że na iPhone'ie będziesz miał chłopie paszport?
Wiesz, że teraz oboje nie mamy latarki?
Wiem.
Jak ty chcesz to kurwa zrobić?
Chodź. Poszli. Ja nie wiem, jak to kurwa.
Jak nie wiesz, jak to działa? Jak są zgaszone światła, to się gonią, jak są oświecone, to się nie gonią. Co jest? Znalazłem! Da się! Tam jest światło normalnie. A kurwa, tak mnie słyszysz. Ja.
Sam. Dam radę bez ciebie, patrz to.
Już wybiegłeś jak...
Kurwa. Nie, no to jest żart.
Po prostu masz pomieszczenia, w których jest światło i musisz tam zdążyć dobiec. Pani Maju? Patrz, na przykład tu chodź za mną. To kurwa, coś się nie wyszło.
Kurwa.
<laughs> A kto zgasił światło? Co? Ja pierdolę. Co ty zrobiłeś, że ja nie mogę wyjść stąd? Pomocy!
F kliknij.
No nie działa!
<laughs>
Debilu, kurwa! Zamykałeś te drzwi.
Dla fabuły.
Ja pierdolę. No kurwa!
Chodź, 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 chodź.
Ty jesteś gejem.
Jestem.
Chuja jesteś.
Lewo idźmy. Lewo.
Nie, to ty po prostu jesteś takim debilem. <laughs> Jak ty to kurwa robisz, człowieku? No widzisz, kurwa? A co jeśli to almond, wie co, to po prostu daje nam większe ten... Sanity, kurwa. No, chyba odkryłem, kurwa, Marsa.
No chuj.
Przecież to jest...
Idę sobie dalej.
Też tak myślę. <gasps> O kurwa. Nie no, ja chłopie jestem gigaczadem. W końcu. Łap latarkę. Twórcy o nas pomyśleli. Spalę się! Kurwa.
Co się odbyło?
Spaliliśmy się. O kurwa.
Co to było, kurwa?
Czy ty zdechłeś?
Nie, poszedłem prosto, poszedłem prosto.
A miałeś skręcić bok.
Ale to było, wiesz, działanie w stresie. Działanie w
Tak, tak. Tak, tak, na pewno. Myślałem, że nie żyjesz.
Automat.
Co?
Gówno. Bem, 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 bezpieczniki. I chodź tu mi poświeć. Poświeć mi.
Przecież tu masz latarki na półkach, debilu. Chodź tu, kurwa. Łomie. Patrz tutaj na przykład. W tym pokoju masz latarkę.
Gdzie ty?
Tu.
Gdzie ty jesteś?
Kurwa.
O!
Tutaj. To może zrobiliśmy wszystkie jednak. Dobra, to idziemy na koniec?
Gdzie?
Co gdzie? Na półce, debilu.
Latarka. O.
<laughs> Ja pierdolę.
Ej, nie mam jej. Chodź tu.
Jak to była kartka, co mamy zrobić? Blind it and run. Dobra, czyli jak nam coś wyskoczy na ryj.
Chodź tu. To będziesz ją blindował, bo ja nie mam latarki.
No ej, klikasz I i z pocketu przeciągasz do main hunt.
Puste, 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 puste i puste.
No to jak? Hopie, hopie, hopie. Debilem jesteś po prostu, kurwa. Są ślady krwi do drzwi.
To słodki jesteś.
Spierdalaj!
Uciekło. Ty co?
Chłopie, ty kurwa stoisz. Blinded and run.
No nie.
O, bezpieczniki.
Co jest kurwa? Co to było?
Oślepiaj.
Czemu tam?
Kurde, no!
Gdzie? No kurwa, ja mam 1/3 mózgu.
Co to kurwa jest? A! A! Chyba się przyzwyczaił.
Gdzie ty jesteś?
Nie! Debilu!
Ej, ciekawe co on zrobi.
Gdzie ma uciec? O kur... No, a idź.
Wuf wuf? No wuf wuf?
No ufów. Ten labirynt ma gdzieś koniec, czy to tak kurwa tak średnio? Dziwne. A!
Ja pierdolę.
A! <laughs> Się zamknąłem drzwi.
To ty się tak wydarłeś? Wiesz, co ja słyszałem?
No pewnie takie...
Tak.
Dobra, gdzie my jesteśmy i co jest naszym celem?
Payday.
Tak, dobrze, ale to zaraz. Ej, bo my <laughs> się wróciliśmy na początek.
Nie. Ja pierdolę, ej. Otwieram drzwi i to mi wyskakuje dosłownie sprzed tych drzwi, nie? To stało pod drzwiami. Otwieram, wchodzę i tam chłop jumpscare od razu, nie?
No k***a, to dużo tego. No co mam jak k***a z nią zrobić? Ty jesteś pojebany. A. Ty k***a, gdzie ja jestem? Patrz, gdzie się kończą ślady, kurwa. Weź się teraz zgaduj się, Boże. Ja kurwa. Który to jest level? Wiem, jak przejść to gówno.
Gdzie ty kurwa jesteś? Jak gówno wygląda. Oglądacie Hobbita?
Wait, wait, wait. Debilem jesteś. A to kurwa to znaczy? A, nie mam mózgu. Zajebiście. Kurwa, o kurwa. Błagam, kurwa. Gdzie tu jest wyjście? No kurwa! Otworzyło się. Działa, działa, działa.
Dobra, quitujemy to.
<laughs> Next poziom, chodź.
Nie no, już nie mamy czasu, stary. Dobra, ale ci tego zapłacisz, jak nie zwrócimy.
A. Ja widzę, że ty teraz jesteś tak aktywny, że...
Nie, bo ja myślę, bo i tak już musimy kończyć.
O czym myślisz?
Detroit.
Wiesz, co ja myślę? Patrz, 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 patrz. Kurwa. Stój! Wiesz, o czym ja myślę?
Co?
Wiesz, co ja myślę?
Wiem.
Że ta gra jest chujowa. Moje oczekiwania były inne. Chcę otrzymać zwrot pieniędzy. Klasa. Dobra, Bartuś. Bartuś, Bartuś, Bartuś.
Co?
Pożegnaj się może z widzami.
Chciałbym powiedzieć, jeszcze tylko podejdę do mikrofonu, bo jestem pół pokoju dalej. <clears throat> Serdecznie pozdrawiam wszystkie osoby niezależnie czy są czarne, żółte, pomarańczowe czy normalne, ale nie ale kurwa.
<laughs>
I chciałbym szczególnie pozdrowić naszą piękną platformę, jaką jest Stream. I bo muszę podlizać dupę.
Stream.
<laughs> Steam, kurwa. Muszę podlizać dupę, żeby mi zwrócili tą grę. I proszę was, abyście przecenili Detroit na 30 zł. Jak będzie więcej, to będzie siekiera mocna. I żeby Mafioz mógł kupić tą grę. I żebym ja mógł pasożytować, bo nic mi nie płaci za udział w tych odcinkach. Potrzebuję pomocy, on mnie przytrzymuje.
Kocham nagrywać filmy z Mafiozem, lubię to robić i sam go proszę, abym mógł w nich występować.
Dziękuję, do widzenia.
To do widzenia.